Z tego filmu dowiesz się, jakie typy dokumentów znajdziesz w programie U-FIN KDR 4, jak można je formatować oraz w jaki sposób nimi zarządzać podczas tworzenia dokumentacji z badania. Po otwarciu wybranej jednostki z listy jednostek użytkownik zostanie przekierowany do okna struktury programu U-FIN KDR. Drzewo struktury tworzą pogrupowane katalogi zawierające pliki systemowe. W katalogu A, dokumentacja stała, znajdują się wyłącznie tzw. puste pliki, czyli gałęzie, które użytkownik może uzupełnić własnymi dokumentami. Podobne pliki znajdują się również w pozostałych katalogach. Możesz zmodyfikować standardową strukturę i dopasować ją do własnych potrzeb. W tym celu wybierz zakładkę Pliki w menu struktury. W celu utworzenia nowego katalogu głównego podświetl jakikolwiek istniejący katalog i wybierz przycisk Utwórz katalog. Wpisz nazwę katalogu oraz zaznacz opcję Dodaj w katalogu głównym. Katalogi zgrupowane są w porządku alfabetycznym, o czym należy pamiętać nadając nazwę. Nie ma możliwości późniejszej zmiany nazwy katalogu. Możesz również dodać podkatalog do istniejącego już katalogu. W tym celu podświetl katalog nadrzędny, wybierz przycisk Utwórz katalog, wpisz nazwę katalogu oraz zaznacz opcję Dodaj jako podkatalog. Użytkownik może również usunąć katalog utworzony przez siebie. W tym celu zaznacz wybrany katalog i wybierz przycisk Usuń katalog. Nie można usunąć katalogu systemowego oraz dodatkowych katalogów, które powstały po utworzeniu jednostki według szablonów użytkownika. Opcja Dodaj plik służy do dodawania plików użytkownika we wskazanych katalogach. W tym celu podświetl wybrany katalog, wybierz przycisk Dodaj plik oraz wskaż plik na dysku. Plikom użytkowników można zmieniać nazwę, na przykład jeżeli chcesz uporządkować pliki w katalogach według odpowiedniej numeracji. Opcja zmiany nazwy możliwa jest również w przypadku plików dodanych z szablonu. W przypadku pustych gałęzi dodawanie pliku odbywa się analogicznie, z tym, że nazwa pliku zmieniana jest automatycznie na nazwę gałęzi. Nie ma możliwości trwałego usunięcia gałęzi, poza przypadkami tworzenia jednostki na podstawie szablonu. W szablonie użytkownika jest opcja wyłączenia katalogów bądź plików, które nie będą wykorzystywane. Tworzeniu jednostek na podstawie szablonu poświęcono osobny film. Użytkownik może również usunąć dodany przez siebie plik, w tym plik dodany po utworzeniu jednostki według szablonu. W tym celu zaznacz wybrany plik i wybierz przycisk Usuń plik. Nie można usunąć pliku systemowego. Funkcję Kopiuj z jednostki możesz wykorzystać w przypadku chęci skopiowania treści wybranego pliku lub wielu plików ze wskazanego katalogu z wybranej jednostki utworzonej w wersji programu U-FIN KDR 4.
Użytkownik nie ma możliwości kopiowania plików systemowych z jednostki utworzonej w poprzedniej wersji programu. Może jednak przenieść pliki użytkownika. Wskaż, które z nich chcesz skopiować. Użytkownik może również przenieść część dokumentacji z jednostki utworzonej w U-FIN KDR3, korzystając z funkcji Pobierz dane z KDR w zakładce Dane finansowe. Opcja ta została omówiona w osobnym filmie. Pliki systemowe można przywracać z szablonu, co oznacza, że dane uzupełnione w wybranym pliku zostaną skasowane i plik zostanie przywrócony do pierwotnej formy. Poza dodaniem katalogu czy pliku możesz skorzystać z opcji dodania nowej pustej gałęzi informacyjnej do drzewka struktury w wybranym miejscu. W tym celu zaznacz miejsce i poziom w strukturze, na którym chcesz utworzyć nową gałąź. Wybierz przycisk Dodaj manual i określ nazwę. Nowa gałąź pojawi się jako ostatnia na wskazanym poziomie. Istnieje możliwość zmiany jej nazwy lub usunięcia. Funkcja ta służy do dodania informacji o istnieniu dokumentu w wersji papierowej. Ze względu na wprowadzony obowiązek tworzenia dokumentacji z badania wyłącznie w formie elektronicznej, korzystanie z tej funkcji może być znikome. Wybrane pliki możesz otworzyć poprzez wybór pliku ze struktury podwójnym kliknięciem lub wybierając przycisk Otwórz dokument. Pliki systemowe otwierają się tylko w programie U-FIN KDR. Pliki testów z katalogu E, obszary badania oraz pliki użytkownika dodatkowo otwierają się na zewnątrz programu jako pliki podlegające edycji. W tym celu należy wybrać przycisk Otwórz na zewnątrz. Pliki użytkownika i pliki testów możesz również zapisać na zewnątrz we wskazanym miejscu na dysku. W celu wyszukania konkretnego pliku możesz skorzystać z funkcji Szukaj po nazwie lub Szukaj w plikach. Szukaj po nazwie. Opcja ta służy do znalezienia pliku, który w nazwie zawiera określone wyrażenie. Szukaj w plikach. Opcja ta służy do znalezienia pliku, który zawiera określone wyrażenie w nazwie lub treści. Teraz już wiesz, jakie typy dokumentów znajdziesz w programie U-FIN KDR4, jak można je formatować oraz w jaki sposób nimi zarządzać podczas tworzenia dokumentacji z badania.